Dwa tygodnie temu ojciec mi się pochorował, powiem ci, pojechałem z nim na S O R. No myślałem, że mnie kurwica mnie weź. Się mnie wyprosili, kurwa, na tego.
Ja pierdolę. Ale skurwysyństwo, no jak, kurwa.
Zaniosłem ojcu wodę, wodę wyniosłem, kur-, zaniosłem jeszcze raz ojcu wodę. Proszę zadzwonić za trzy cztery godziny. Wyobraź sobie, że kuźwa pięć godzin czterdzieści minut go trzymali. Lekarz go kurwa tylko widział internista, a, a nie było kuźwa, żeby zszedł y, urolog, bo miał ten w moczu krew.
Mhm.
Miał skierowanie kurwa do szpitala na tego, do, żeby na konsultację z urologiem. To wyobraź sobie, że kurwa kroplówkę tylko dostał i ma, miał skierowanie do urologa, żeby się skąd tego, na konsultację, wiesz?
Mhm. Mm. Miał, miał skierowanie skąd?
Ze szpitala dostał.
Ze, dostał ze szpitala, tak?
Tak, tak, tak.
Skierowanie. No i teraz, i teraz y, y, posługując się normalnymi jakimiś takimi zasadami.
Normalną ścieżką, wyobraź sobie, to może kurwa by w połowie lipca może by gdzieś się dostał.
No, no.
Może by się dostał. Prywatnie też jest kurwa problem. Po znajomości, że tak powiem, po telefonie, bo trzeba byłoby czekać z półtora tygodnia, żeby dostać się prywatnie. I w końcu po telefonie pan doktor nas kuźwa przyjął we wtorek, a w poniedziałek to było.
Przecież on powinien być zbadany na sorze przez tego, przez urologa.
No na sorze powinien być kurwa zbadany, U S G powinni mu zrobić kurwa.
No. No.
Oni tylko wzięli mu tylko, wiesz, krew i mocz i kroplówkę mu dali i tyle. No. Jeszcze się nie mogłem kurwa dodzwonić tam do tego, żeby zaczerpnąć jakieś informacje.
Nie, no umieralnia.
Proszę dzwonić. No mówię ci normalnie, kurwa, teraz to jest nie daj Boże. Jeszcze nie było mojego kolegi, nikogo nie tego, byłaby moja ta kuzynka jest tym, yy, no położną i kuźwa, wiesz, przyszła tam, lekarz mówi, no ja nie mogę nic tam nie tego, nie widzę, będzie skierowanie miał do tego, do urologa na konsultację. O, kurwa, ze, no, ze szpitala, kurwa, żeby tego dopiero do urologa, no. Gdzie kurwa w szpital ma, posiada wszystkie kurwa różne yy, oddziały, no. Myślałem, że się normalnie, jak wiesz, wyszedł ojciec z tego, to normalnie aż myślałem, że mnie coś nie trafi, kurwa, wiesz, na tego.
Ja to bym wezwał policję. Tylko że wezwanie policji.
A wiesz, akurat
Policja nic nie zrobi. Policja ty. Dzisiaj policja nie interweniuje, tylko przyjeżdżają, robią notatkę z wydarzenia i jeżeli ty będziesz tam kierował sprawę do sądu, to dopiero z policji zaciągasz, rozumiesz, informację, na podstawie której, wiesz, policjanci stwierdzili,
masz podkładkę, że coś takiego, że po prostu dalej ze szpitala.
tak, że fakt zaistniał, rozumiesz, nie?
No, no.
Że fakt zaistniał, no. I tyle. I tyle. To kurwa, to jest jakaś porażka po prostu, no.
Cyrk na kółkach.
No teraz to jest naprawdę, no. No teraz to jest kurwa mówię, ludzie umierają, kurwa, ale jeszcze mi lepiej powiedział mi kolega ostatnio, kurwa, jakoś to było w marcu, pod koniec, jego wuj leżał, był chory na raka i złapał kowida. Wyobraź sobie, że przysłał es em es-a, przy, przywieźcie mu wody. Wyobraź sobie, wody, bo kurna nie miał kto mu podać nawet wody.
No ale przywieźcie, no, no, no przywieźcie wody, jak oni, kurde, nie pozwalają się kontaktować fizycznie z osobami.
Na covida, wiesz, leżał. Nie, tak, tak. I kurwa nie miał mu kto podać tej wody, no. I kurwa i zmarł.
Ja ci się nie pierniczę, przecież to jest normalnie zabijanie ludzi, no.
No zabijanie ludzi, no kurwa, no na tego.
Bo po prostu yy, brak kontaktu, rozumiesz, yy, powinien być jakaś osoba, rozumiesz, yy, powinni wpuszczać osobę, która po prostu ma, yy, działa w interesie tego chorego, rozumiesz?
No albo kurwa powinna być jakaś ten, no pielęgniarka, kurwa, jakaś salowa, kichu, kurwa, jak wiesz, nikogo nie tego, żeby podać temu choremu, kurwa, żeby się napił. Jak była y, koleżanka na tym, y, złapała kowida i wywieźli do tego tymczasowego tego szpitala tam, kurwa, co do targo, to ona leżała tam dwa i pół tygodnia, to tylko kurwa kroplówkę dostawała, bo była odwodniona i pod tlenem. Takie kurwa lekarstwa dostawała. A je, o jego kurna, jakby mu nie przywieźli, yy, amantadynę mu przywieźli, to on kurwa po trzech, no po czterech dniach gdzieś kurwa tego powrócił do żywych. No. No ona kurwa jeszcze dopiero no, dzisiaj akurat się spotkała z moją żoną i mówi, że kurwa wraca do pracy, bo była na tych, na badaniach jeszcze okresowych, tam jeszcze jej robili jakieś tego, bo miała tam jakieś duże zmiany w płucach, tam coś tam jakieś tego. I wiesz, i dopiero teraz wraca do pracy. Tak była na zwolnieniu. No, masakra, kurwa.